Święta! Porządki, Grzesiu!
No.
Jak wam idzie?
Dobrze.
Porządki w garażu. No co, nic nie powiesz?
No co mam powiedzieć, no?
Nie chce mi się.
Szkoda mu wyrzucić cokolwiek tam.
Nie chce mi się, nie mam czasu i...
Szkoda mu wyrzucić.
Szkoda mu wyrzucić i tak wszystko przekładamy na drugą stronę, to jeszcze się przyda.
Bo może się przyda.
Ja najbardziej to się o oliwkę martwię, bo coś się zaczęła osypywać. Ale tu bałagan w garażu.
Patrz na to.
O Jezu! Nie, nie rób jej tak. Dzień dobry, dzień dobry. Dawno mnie tutaj nie było tak na dłużej. Nagrywanie vlogmasów. W ubiegłym tygodniu byliśmy trochę chorzy i tak mi się wszystko nawarstwiło, ale myślę, że powoli wychodzę na prostą i się odgruzowałam. Właśnie będę nastawiała rosołek. Mam tutaj już mięso z kurczaka naszykowane. Poobieram warzywa i lecę na ogródek po zieleninę. Ciekawa jestem, bo już nie byłam z ponad tydzień, jak to wszystko się tam jeszcze trzyma.